Siemanko, witam Was po raz kolejny na naszym kanale. To jest nasz kolejny projekt, czyli robimy dżunglę, jadalną dżunglę na balkonie. Słuchajcie, sytuacja jest taka, w świecie jest sytuacja popieprzona. Jest taka fajna akcja, że zamieniają ludzie trawniki na właśnie takie małe ogródki. U mnie niestety to nie wyszło i nie wyjdzie, ponieważ ludzie są sceptyczni do takich spraw. Dlatego robimy sobie dżunglę z balkonu. Słuchajcie, to są moje rozsady. Pierwsze co, to mam pomidorki. Wszystkie muszę teraz, będę musiał rozdzielić, popikować osobno, żeby pięknie rosły. Zobaczcie, tutaj mam kabaczka, jakie są piękne, wielkie. Tu jeszcze jest ogóreczek, gruntowy oczywiście. Tu dalej mamy dynię piżmową. Już Wam powiem dlaczego. Dynia piżmowa z tego względu, że będziemy szczepić ogóreczki z dynią, o czym też nagramy film. A tutaj mamy cukinię. Jest jeszcze wiele innych rzeczy, jak fasolka szparagowa, ale to już dzięki mojemu przyjacielowi, który chciał w tym roku robić na swojej działce trawnik z ogródka. <laughs> No, szaleństwo w tych czasach, ale no niestety są tacy ludzie. Przejąłem od niego tą ziemię skopaną już i przygotowaną pod trawnik i będę sadził już tam szparagowe, inne rzeczy. I tak to wygląda. Dlaczego jest w folii? W pierwszym etapie jest coś takiego, że po prostu robimy to tak, że sypujemy ziemię, sadzimy nasionka, podlewamy, zakrywamy to folią mocno, szczelnie i tworzy nam się po prostu taka mała, jakby to powiedzieć, folia, foliowiec mały, sauna. Szybciej się ziemia nagrzewa i szybciej kiełkują nasiona. Słuchajcie, przygotowujcie się, jeżeli macie balkony, okna, można robić pewne rzeczy, niektóre rzeczy można sadzić w doniczkach, na parapetach. Śmiało, działajcie. No i to tyle. To jest pierwszy start mojej dżungli na tym, <laughs> na balkonie. Także trzymajcie się, przygotowujcie się i powodzonka.